Barwny korowód Mikołajów w niedzielne przedpołudnie przejechał ulicami Tarnobrzega. Była to już dziesiąta jubileuszowa odsłona corocznego wydarzenia, które każdego roku przyciąga na plac Bartosza Głowackiego mieszkańców miasta.
Pomysł, pomysł został wygenerowany na spotkaniu zarządu, gdzie myśleliśmy, co możemy wpisać, jaką imprezę możemy na stałe wpisać w kalendarz miasta i tutaj między innymi Jurek Łygas, a czego nie zrobić Parady Mikołajów, gdzie będziemy prezentować różne dziwne pojazdy i Mikołajów, którzy będą rozdawać prezenty później dzieciakom na placu Bartosza. Od dwa tysiące czwartego roku praktycznie co roku Tarnobrzeg gości kilkudziesięciu Mikołajów, którzy przygotowują różne atrakcje dla dzieciaków. W tym roku niestety aura nam z jednej strony sprzyja, bo jest okno pogodowe, że słońce świeci w dniu dzisiejszym, ale jednak musieliśmy odwołać start balonu ze względów bezpieczeństwa, bo są podmuchy i, i tutaj te prognozy wiatrowe nie sprzyjają, także nie, niestety balonu w tym roku nie będzie. Od paru dni mieliśmy dość dużo telefonów z zapytaniami, czy będzie parada, czy yy, którymi ulicami będzie przejeżdżać kawalkada pojazdów, także ty, tego zainteresowania jest sporo. Dodam tylko, że na Facebooku stowarzyszenia ponad dwa i pół tysiąca osób udostęp-, yy, zobaczyło plakat, udostępniając plakat wśród swoich znajomych, także ta kampania yy, taka informacyjna była dość spora. Dziesiąty, dziesiąty raz już organizujemy Paradę Mikołaja w Tarnobrzegu. Jak co roku Mikołaje przejeżdżają przez siedem tarnobrzeskich osiedli, gdzie prezentują się w kawalkadzie pojazdów różnych, dziwnych i by dotrzeć koło trzynastej na plac Bartosza Głowackiego w Tarnobrzegu. Dla dzieci jak zwykle przygotowaliśmy słodkie niespodzianki. Zbieramy w tym roku znowu książeczki, które będą przekazane do szkół, do bibliotek szkolnych, tak żeby inne dzieci mogły korzystać. Wychodzimy z zasady takiej, że my jesteśmy świętym Mikołajem dla dzieci, a dzieci z kolei są świętym Mikołajem dla innych dzieci, które będą korzystać z tych książek.
Proszę, pan motocyklista. Proszę, motocyklistom rozdaję. Proszę temu. Ten motocyklista? Tak. Proszę, masz. Skoro jesteś motocyklistą, dobra. Gazu dodaj, Matek.
A ci, co muszą pilnować sprzętów swoich, to zostawiają delegację.
Przyjedź kiedy z chłopakiem do mnie na placu, to na pula wezmę z tobą. Słyszysz? Daleko nie...
Każde zdjęcie, kto ktoś wykonał, prosimy o przesłanie na S T K kropka P L, bo niektórzy się łapali na jednym.